Się, jak ja zrobię kąt prosty tu i kąt prosty tu, tak? Czyli to był ten papier, którym owijałyśmy ciało, czyli najszerszy moment braliśmy tutaj, tak? Uwzględnialiśmy brzuszek, biodra i później zaszewkami, to co y, robiliśmy analizę, tak? Że tu ma malutka zaszewka, tu na przykład największa zaszewka, czyli tutaj najwięcej zabrane tego, żeby to u, u, jakby dopasować do, do talii. I ta sama historia jest na górze, tak? Czyli owijamy się znowu papierem, tylko zobaczcie, tutaj owijamy się w ten sposób, że tutaj widzicie, o ile ten papier jest przesunięty?
Mhm.
W konstrukcji szkolnej uczą po prostu, że sobie y, papierem się owijasz, tak? Robisz zaszewki i masz sukienkę. A człowiek, <laughs> a człowiek tak nie wygląda. Popatrzcie, przy tej sylwetce, jak ja, ja bym musiała owinąć pod skosem, prawda? O tak.
Mhm.
Dlatego jeżeli ja zrobię normalną konstrukcję sklepową, tak, taką yy, z książki i owinę się właśnie tak, jak tam pokazane, to później jest coś takiego, że ta kiecka
Zjeżdża.
właśnie tak wygląda. Ubieramy i mamy coś takiego do tyłu, tak, sterczy. I to jest normalne w, u, u osób, które właśnie mają wystającą pupę, zawsze tu leci do tyłu, a tu jeszcze dodatkowo zbiera się na plecach. Ze względu właśnie na to, że y, jest zasady, że człowiek jest symetryczny, tak jak ten manekin, i szyjemy na, man, na manekin, a my jesteśmy, wszyscy są bardzo różne.
No i jeszcze przy takim czymś materiał później idzie po skosie, tak?
No bo y, szew, nie, bo ten materiał jakby, on kroi się prosto.
Na dole. No on się przesuwa, tak.
Tylko chodzi o to, że ten cały szew boczny i to wszystko
Mhm.
Ucieka.
przesuwa się po prostu tak o, bo nie ma y, jakby te balansu, tak?
Mhm.
Czyli do tej gumki jest wszystko naruszone. I teraz my musimy się nauczyć zrobić konstrukcję na każdą sylwetkę, tak? I yy, wy będziecie robić konstrukcję na własną sylwetkę i zobaczycie, na ile będą się różnić yy, jakby wykroje wasze. O, ja zostawię to jeszcze raz. I teraz zobaczcie, zasady, jak to wszystko później zrobić, tak? Konstrukcja góry robi się na podstawie najszerszego pomiaru na górze.